Dzień dobry, znowu przed kamerą internetową mówi David Snopek. Mieszkam w Krakowie i uczę się języka polskiego. No, jedna krótka uwaga, na, w przeszłości zawsze wymawiałem moje imię jak Dawid, bo tak jest, no, po polsku. Myślę, że myślałem, że kiedy mówię po polsku, że powinienem wszystko wymawiać polsko. Ale no teraz zaczynam no, wymawiać moje imię jak po angielsku, bo wydaje mi się, że Polacy traktują mnie inaczej, jak jest no, na początku jawno, że jestem obcokrajowcem, <laughs> że no, traktują mnie trochę inaczej, kiedy myślą, że no, udaję Polak. Udaję Polaka? A nie wiem jak w ogóle jak to powiedzieć, że udaję się, że jestem Polakiem i no, myślę, że to lepiej, kiedy na początku no, wszystko jest jasne, że jestem obcokrajowcem i nie ma nic dziwnego, że e, mówię błędnie i e, nie jestem no, idiotem, <laughs> jestem po prostu obcokrajowcem. E, ale nie wiem, czy to jest tak ważne w ogóle. No, myślę, że dzisiaj to będzie bardzo krótki filmik, przynajmniej powinno być, bo nie mam tak dużo do powiedzenia. A, tylko chciałem a, powiedzieć kilka słów na temat a, moich postępów w nauce polskiego i a, też a, miałem no, pomysł i chciałem no, przedstawić ten pomysł i zobaczyć, słyszeć, co inni myślą o tym. A najpierw, a, no, moja żona a, przez ostatnie trzy tygodnie była i nawet teraz jest w Stanach na wakacjach, więc zdecydowałem, że no, w ciągu tych tygodni, jak jej nie ma, no, będę próbować, no, będę starać się rozmawiać po polsku jak najwięcej. Więc umieściłem ogłoszenie na Gumtree na, za, no, chciałem znaleźć no, partnerów do wymian językowych. I dostałem tak dużo odpowiedzi w ciągu tylko jednego dnia, że musiałem no, od razu usunąć to ogłoszenie. Umieściłem go w niedzielę i w poniedziałek już musiałem usunąć to.
Bo no, dostałem koło piętnastu odpowiedzi w ciągu dnia. I teraz spotykam się codziennie z kimś na wymianę językową. I fajnie jest, głównie te spotkania trwają dwie godziny i no, jedną godzinę mówimy po polsku i jedną po angielsku. I no, więc codziennie mówię po polsku przynajmniej godzinę. I może to brzmi nawet bardzo mało, bo mieszkam w Polsce i no, wydaje mi się, no może gdybym nie byłem w tej sytuacji, wydawałoby mi się, że to jest bardzo mało, bo cały czas tu jestem w Polsce i tylko godzinę w dobę i wszystko, ale dla mnie to bardzo dużo, bo do tej pory nigdy nie mówiłem tak dużo po polsku. W ogóle, bo no, no po prostu nie, nie mam szans, nie mam okazji do tego. Ale teraz bardzo dużo mówię po polsku i mam nadzieję, że w końcu to będzie miało bardzo dobry wpływ na mój polski. Teraz no, czuję się, jak mój mózg jest po prostu zmęczony z powodu no, dodatkowego wysiłka, że może nawet słabiej mówię, ale no, w końcu myślę, że to naprawi się i wszystko będzie w porządku. Um, tak, i a poza tym chciałbym a, nagrywać, chciałbym nagrać filmik, a najprawdopodobniej po angielsku, na temat, a, co obcokrajowcy myślą o Polsce. I chciałbym no, nagrać właśnie taki filmik, bo wydaje mi się, że bardzo, bardzo interesowałoby Polaków. Polak, Polaków? No może to trochę po rosyjsku przyszło mi do głowy. Um, no, że, że, to, że to by było bardzo interesujące dla Polaków, um, <clears throat> bo Polacy zawsze no, pytają o to, no, co myślisz o Polsce i co jest naj, e, e, najdziwniejsze w Polsce i tak dalej. I no, bardzo, zawsze bardzo jest, zawsze jest bardzo trudno e, odpowiedzieć na takie pytanie, bo dla mnie w Polsce wszystko jest już normalne. To nie, nie jest pierwszy raz, jak e, tu byłem. No, przez e, ostatnie trzy cztery lata no, e, jeździłem, jeździłem do Polski i no, wszystko już jest dla mnie całkiem normalnie, ale no, rozmawiam często z innymi obcokrajowcami i e, uważyłem, że e, no, mówią no, prawie te same rzeczy i myślę, że to bardzo ciekawe by było no, e, nagrać tak, taki filmik. No, więc może w następnych e, tygodniach e, będę rozmawiał e, z kilkoma ludźmi, nie wiem, ale myślę, że, że to by było bardzo popularny e, filmik e, na YouTubie i że no, by było ciekawe. I myślę, że to wszystko, co dzisiaj mam do powiedzenia. Bardzo przepraszam, że nie nagrywałem filmików ostatnio, ale no, jestem bardzo zajęty z moim projektem i tak dalej, ale staram się no, nagrywać parę nowych przed tym, jak moja żona znowu no, przy, przyja-, przyjedzie, przyjedzie do Polski. Dobra. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.